No, pytanie, czy ktoś dołączy. Czekajcie, jak teraz czat z YouTube'a jeszcze ogarnąć? To jest pytanie. To jest pytanie. Transmisja trwa. No proszę bardzo, to jest. Jest transmisja. Trwa. Dobra. Mm. Aha, prywatność niepubliczna, przepraszam, czekajcie. Transmisja jeszcze nie trwa. Ustawienia transmisji. Mm, gdzie to się zmienia, że jest, ma być na niepubliczny? Chyba że tutaj powinno być, czekajcie. Właśnie. Go! Publiczny. Okej. Może wyłączmy moją y, zwaloną facjatę. O, na tableciku mam już powiadomienie. Na tableciku mam już powiadomienie, że, że jest Noita Polish Fan na żywo. No i elegancko. Kotki jeszcze. Chcemy pokazać kotki? Chcemy pokazać kotki. Dailir. Dailir, odezwij się na, w sensie na YouTubie. To dam ci moda, panie złoty. Zaczynamy, zaczynamy <laughs> nową giereczkę. Nic nowego u Blackbirda. Działa cygaro. Super, super. Cieszę się niezmiernie. Witamy youtuberów, widzów na YouTubie. Yy, nie wiem, czy ktoś tam jest w ogóle. Czekajcie sobie jeszcze w sensie wejdę tylko na transmisję na żywo. Jest Dailir, dobra, dzień dobry. Pan Dailir, trzeba mu tutaj dać... Jak tutaj dać panu? Wycisz użytkownika, dodaj jako moderatora. Może zarządzać zablokowanymi słowami, zmieniać tryb czatu podczas transmisji, może przeglądać, usuwać wiadomości czatu, a także ukrywać lub czasowo blokować użytkowników. Dailir, poznaj moją, że tak powiem, łaskawość. Proszę bardzo. Pan, pan Dailir. Proszę mnie tu informować, co się dzieje na czatku, panie Dailirze. Jakby się coś złego y, działo. Dobra, jedziemy. Pół godzinki. Stream testowy. Pół godzinki. W sumie chyba sobie podgląd nawet włączę, czekajcie. Na tablecie. A co? Okej.
Nic się dziać nie będzie, bo czat dla subujących. Ty, w sumie można to zmienić jeszcze, dobra. Zobaczymy, jak się będą zachowywać ludzie. Yy... Nie mogę edytować? Ty, nie mogę edytować, jak jest w sensie na żywo czat. W sensie strumień, tak? Dupa. Nie dam rady edytować. Mm, <laughs> no wciskam edytuj i nic to nie daje. Nie daje to nic. Yy... No to nic się nie będzie działo, no. Chyba że ktoś zasubuje. Dobra, półgodzinny stream testowy. Let's go! Let's go! Na YouTubie chyba nawet lepszą jakość będę mieć niż w sensie na Twitchu. Bo tam bitrate'cik chyba nawet można do maksymalnie dziewięciu tysięcy ustawić. Zobaczymy. Zobaczymy. Ale coś zamula mi tutaj YouTube'ek, widzę. Coś kurwa jest nie tak chyba. Idziemy po tablecik klasycznie. Kurczę, powiedzcie mi, czy na YouTubie też wam w sensie siada stream, czy nie? Tak jakby odświeżało co chwileczkę. Nie podoba mnie się to. W sensie, że nie jest płynnie. Frizuje, a przynajmniej frizowało przez moment. Łóżko, co to oznacza? To jest jakiś ten. To jest jakiś w sensie modifier biomu. Sukin syn, ale na twarz mi dał. I jeszcze... Nie, no kur... Jezus, pięknie się prezentuje na dzień dobry na YouTubie. Najgorzej. Najgorzej. Ale ciągniemy to. Ciągniemy ten wózek. No, Tower. Niestety, ale Bardzo chujowa śmierć. Bardzo niesprawiedliwa w pewnym sensie. Se zobaczysz na powtórce. Misiu pysiu. Bardzo niesprawiedliwa. Nie, no błagam. trzydzieści H P. I jeszcze se nie trafiłem lampą. Spróbujemy z drugiej strony. Yy, albo nie, nie z drugiej strony. To przepalimy. Lampa cyk. Nice. trzydzieści H P, masakra. Jezu, coś przerywa ten stream. Nie wiem czemu. Spróbuję jakoś ustawić następnym razem na siedemset dwadzieścia H P. Zobaczymy, czy będzie banglać lepiej na YouTubie, czy nie. Albo to u mnie coś świruje. Damy siedemset dwadzieścia i zobaczymy, czy, czy gra. Dwie skrzynki obok siebie, wow. Wow. Dobra. Gryziesz? O ty Franco! Fuck. Fuck. Ech, chyba muszę się lepiej przygotować do tych streamów na YouTubie. Technicznie rzecz biorąc, bo tutaj widzę, że mi co chwileczkę przerywa tego streama. O dupę z takim, w sensie... Z takim tym. Słuchajcie, chyba skończymy na dzisiaj, bo to był taki mocno, że tak powiem, mocno testowy stream z tego YouTube'a. Widzimy się jutro. Widzimy się jutro. Szkoda, że wyszło tak, jak wyszło. Co tam Daily wklejasz? Zrobiłeś tego? To jest, to jest, to jest klip. Bardzo mi nieprzyjemnie, że, że takie rzeczy pokazujesz ludziom. Dobra, nieważne. Yy, chaotyczna końcówka. Do zobaczenia jutro. Ja muszę sobie ogarnąć w sensie YouTube'a. Yy, I to tyle. Miłego wieczorku, do zobaczyska. Cześć, bye.